Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale z gier. I dzisiaj sobie gramy znowu w Minecrafta. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu nie ma odcinków z Plants vs Zombies Garden Warfare 2, bo muszę sobie tu ten... Dobra, bo nie ma ich, dlatego że nagrywam teraz Minecrafta, ale spokojnie, ci co lubią Garden Warfare też będą odcinki. O, i zaczynamy sobie na tym świecie jak zwykle. No i nic tu nie grałem. Widzicie, na tym etapie rozwoju jest mój domek. Dobra. I chciałbym również pozdrowić jedną osobę z komentarzy. Nefuzo. Tak, on się chyba nazywał. Tak. <clears throat> Pozdrawiam cię. Dobra. Teraz... O nie. Dobra, musimy sobie zjeść. Dzisiaj chciałbym się zająć poważniej tą farmą, bo wody tu nie ma i... A ja potrzebuję wody do farmy. Dobra. Wodę. <clears throat> Jak znaleźć... O! <laughs> Ja się pytam, jak znaleźć wodę, a woda mi jest pod samym nosem. Tak sobie zrobię wiadra i tam już będzie nieskończone źródło. Dobra. To jest już nieskończone źródło, więc... Dobra. Tak. Dobra. Wszystkie dirty mamy. Farma ziemniaków tu będzie, bo ziemniaki można upiec i będą dawał 2,5. Pieczone ziemniaki. Skrzynka. O. O nie, coś mi ścięło. O, dobra. Na szczęście to było kilkusekundowe. Tarcze, czy by sobie zrobić?
Chętnie bym sobie zrobił, ale teraz po aktualizacji jednej takiej w tym Minecrafcie mogą być lagi z tarczą albo bugi, czy cokolwiek takiego. Mapę sobie odłożymy. No i teraz wyglądam lepiej już. Żelazny miecz. Kilof żelazny mam? Ej, ja nie mam kilofa a nie, <laughs> mam. Dobra, mieczyk sobie zróbmy. Bo już wolę być taki żelazny, żeby lepszy być. Dobra. Tylko co by jeszcze tu przydałoby się zrobić? Piec. No piece są. 3, dobra. Chciałbym dzisiaj dokończyć już ten domek, żeby mieć za sobą. Na razie kilka odcinków nie będziemy się ruszali z domu, ale potem już będziemy na wyprawy? Czekajcie. Co? O, całuję go. Proszę, lamy, odejdźcie od niego. Mogę na nich? Nie, nie mogę na nich usiąść. No, mhm. Lód za 3. Ja mam 3 akurat. A, słabe rzeczy weźcie mi. Przykro mi, panie. O, dobra. Mhm. O! Właśnie, gdzie jest mój cudowny snop siana? Ja takich domków wiejskich nie robię, ale dzisiaj zrobię wyjątek. Nie wiem, czy opłaca mi się robić w kilka pięter w domu. Napiszcie, czy tak, czy nie. O nie, dobra, o, dobra, tak. I na razie nie zginąłem ani razu jeszcze, więc to dobrze. Tak. Czy to wygląda dobrze? Nie wiem. Nie jestem na stówę pewny co do tego domku. Dobra. Tak, tak. A o nie, ja. Ciągle mi się ostatnio spada. Wiecie co, ja mam taktykę. Weźmy sobie jedno wiadro. Dobra, taki sposób fajny. Kurde, bo ta tarcza mi zasłania pół ekranu.
O nie! Chyba sobie żarty robicie. Nie starczy mi jednego bloku. Co wy mi tu gadacie? Nie, jeden blok mnie zbawił. Ej, what? Dobra, już jak się zabawiłem z tym wiadrem, to zróbmy wiadro. Spróbujemy. O. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Łóżko jest zbyt daleko. Dobra, prześpijmy się. Nockę jedną. Boże, tych dźwięków nie da się chyba jakoś wyłączyć. O, piecyk. O! Tak. Dobra, 20 sobie przepalę. Czy ja ten piasek chcę? Przyda mi się do trzciny? Dobra, zatrzymajmy sobie starcie niepotrzebnych na razie rzeczy, ale będą na pewno się przydadzą. <coughs> Odkaszlę. Węgiel, węgiel, węgiel. W ogóle możecie mi napisać taką podpowiedź, bo ja nie znam się na tym, na sprawach rud, czy tam coś takiego. Bo na przykład węgiel, jak się robi blok, to czy on więcej przepala, czy nie? Bo ja nie robię bloków, ja klasycznie węglem przepalam. Dobra. O ja. Tak to ma wyglądać. No może być. Nawet ładny domek, tak wiejski typowo. Dobra. Sprawdźmy, ile jest ziemniaków. Patyki odstawię. W sumie to mogę wszystko odstawić. To nam się bardzo przyda. I potki będziemy mieli łatwo. Tylko jak się robiło? Butelki, dobra. Ja sobie zrobię tak, wiecie to. A, to 3. I no 3 tylko, dobra.
Pozbieram sobie troszeczkę piasku. O, jak pięknie. O, kurczak. Czaka. O, zróbmy sobie peta. Może tak nazwę ten odcinek, że coś o kurczaku. <clears throat> Może kurczak Andrzej? Nie wiem, wymyślę jakieś imię. Nie wiem, czy zauważyliście też, ale telefon bardzo przypomina, ale drzwi przypominają bardzo telefon. Tylko ja nie mam nasionek, dlatego jeszcze kilka. Kurczę. Nasionko mi dajcie. O, jest! To było nasiono przeznaczenia. Ej, nie ma kurczaka. Nie mówcie, że akurat zwiał. Kurczak. Kurczak, kurczak, kurczak. Chodź. <gasps> O nie. Miejsce zbrodni. Chodź, świnio. Dobra. O nie. Nie ma to jak zniszczyć własną uprawę. Nie, zaraz to naprawię. Dobra. Prawie wszystko sobie tu odłożę. Nie wiem, co ja tak kaszlę ostatnio na wszystkich chyba filmach, chociaż raz. I miecz tylko zostanie mi.
O, tu jest ta kopalnia. Dobra, nie chcę jej na razie tam kopać nic. O nie, co ja zrobiłem? Myślę, że butelka jest. Tylko że najpierw, jak chcemy potki, to muszę nether mieć. W sensie nether, żeby blaze powder, żeby pałki, różdżki mieć te. A żeby znaleźć obsydian... Przysięgam, ja tego nie robiłem. Część z was, którzy to oglądają, mogą wiedzieć, co to oznacza. Że albo to jest twór generatora zwykły, albo leak jest gdzieś w pobliżu. Rozglądajcie się. Na każdym odcinku od tego trzeciego. Kurczak Andrzej. Kurczak Andrzej, chodź tu, chodź tu. No chodź. No chodź. Dobra. Kurczak Andrzej idzie. Nakarmię cię raz, żebyś szedł dalej. On już pójdzie bez nasionek? Nie, kiedyś tak było chyba w Minecrafcie, że jak cię kochały zwierzęta do serduszka, to wtedy szły bez nasionek. To twój nowy dom, patrz. A, od razu na łóżko wskakuje. Pewnie jest zmęczony. Ko, ko, ko. Nie, nie umiem po kurzemu. Owca. Tak dla wystroju. Planetka Ziemia. Dobra. Bruk. Wiem, tajne przejście zrobimy. O! Tajne przejście. Kurczak Andrzej, nie idź tu. O, no wszedł. W ogóle ja nie wiedziałem, że to się tu kopie.
Wykopię się gdzieś, fajnie. Dobra, tu będzie drabina. Niestety Andrzeja muszę tu zostawić. I chyba on nie będzie tytułem odcinka, tylko będzie tajne przejście tytułem odcinka. Patki, o, patyki. Na szczęście patyków mi nie brakuje. Drabin, o, jest. Skoro tyle wystarczy raczej. Spokojnie powinno wystarczyć. No, starczy. A, bo myślałem, że... Dobra. I tak, dobra, słuchajcie widzowie. Jeszcze doprowadzimy to przejście. Dobra. Jezu, coś tam spadło. Dobra, obok skrzynki będzie tajne przejście. Będzie można też tam wejść. Sprawdźmy, czy pamiętam. To gdzieś obok drzewa jakiegoś. Tylko którego? Tu. Zaznaczę se. Schowam sobie i ty. O nie, zapomniałem w ogóle na początku odcinka coś takiego było, że tam jeden blok brakuje. Możemy wełną w sumie zrobić. O, o nie, dobra.
Zjedzmy sobie coś jeszcze w tym odcinku. No i to chyba byłoby na tyle. Ja wam wszystkim serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej filmów, to zasubskrybujcie kanał, łapkujcie i jeśli wam się podoba film albo coś chcecie mi przekazać, to komentarzami. No. Także ja się z wami żegnam i do następnego odcinka.